Przed wejściem w cyberfazę skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy dobry kontent właściwie stosowany może zmienić Twój sposób postrzegania świata.
Jak wiadomo, RODO srodo.
Mamy do czynienia z czymś zupełnie niespotykanym do tej pory.
Masz na przykład aplikację właśnie bankową i ona nagle chce robić zdjęcia twoim telefonem. To musi ci się zapalić lampka w głowie.
Profilowania psychologicznego użytkowników. Zachodzi tam pełne skanowanie danych biometrycznych,
Właśnie przez tych tutaj skurczybyków, którzy wysyłają te SMS-y.
że Messenger domyślnie nie wykorzystuje szyfrowania danych.
Ty masz coś do ukrycia, że chcesz anonimowo przeglądać?
Usiądź wygodnie i zwiększ głośność. Zostaniesz przeniesiony do cyberfazy za 3, 2, 1.
Witajcie kochani, Cyberfaza, odcinek numer 2. Dzisiaj powiemy trochę o bezpieczeństwie w cyberprzestrzeni. Jest z wami Sylwek Brzęczkowski oraz...
Łukasz Gąsiorowski.
Zaczynamy.
Cyberfaza.
Wydarzyła się wielka, niesamowita rzecz. Nie będziemy mówić jaka, bo nas ocenzurują na YouTubie i Spotify, pewnie trochę spadniemy, ludzie, nie wiem czemu, ale nie chcemy o tym mówić, ale wiadomo, co się stało. Wiele biznesów zostało zamkniętych, a wiele biznesów zostało zmuszonych do tego, co zresztą pięknie było obserwować, jak wolny rynek działa, było zmuszonych do tego, żeby przejść do cyberprzestrzeni i być biznesem online, na przykład dostarczać jedzenie online albo wysyłkową sprzedaż robić, na przykład. W tym wszystkim musimy pamiętać o bezpieczeństwie. Jak wiadomo, RODO srodo, ale RODO ma też piękną intencję, tak? Chce, żeby nasze dane były bezpieczne, chce, żeby obywatele mieli do nich dostęp, mogli nimi zarządzać, zażądać usuwania tych danych, zmieniania, zaprzestania przetwarzania. Intencja jest dobra. RODO jak wyszło, to wiadomo, biznesy mają z tym mały problem. Trzeba wiedzieć, że intencje są dobre i chcemy trochę porozmawiać na ten temat dzisiaj oraz jak chronić swoje dane i jak nie dać się naciągnąć na chwilówkę na przykład, nawet o tym nie wiedząc. Łukasz, to może zaczniemy od tego. Chciałbym trochę od ciebie się dowiedzieć, ponieważ siedzisz bardziej w tej branży niż ja, jeśli chodzi o tej strony i chciałbym, żebyś powiedział trochę o tej transformacji, jaka się wydarzyła.
Tak jak wspomniałeś, mamy do czynienia z czymś zupełnie niespotykanym do tej pory. Jest to coś zupełnie, zupełnie nowego. Wszyscy jesteśmy, można powiedzieć delikatnie tak, przymuszeni do korzystania z sieci w tej chwili w pewien sposób, czy to studiując, czy ucząc się, czy wykonując jakiekolwiek codzienne czynności. A jako społeczeństwo mamy bardzo niską świadomość bezpieczeństwa w cyberprzestrzeni, tego jak się poruszać, co robić, żeby nasze dane były stosunkowo anonimowe, żeby nasz ruch nie mógł być śledzony przez pewne aplikacje, przez pewne korporacje. Jeżeli chodzi o zagrożenia, to moim zdaniem jednym z większych zagrożeń jest brak edukacji, jeżeli chodzi o korzystanie z sieci, ponieważ wszyscy korzystają z pewnych komunikatorów i innych takich aplikacji, które wykorzystują nasze dane i obracają nimi w pewien sposób, a nikt tak naprawdę nie uświadamia nas w tym, Co się z tymi danymi dzieje? Jak one są wykorzystywane? W jakim celu? No generalnie można powiedzieć, że jest informacja, tak? Jeżeli instalujemy aplikację, czy to w komputerze, czy w telefonie, wyświetla nam się polityka prywatności. Taki dosyć długi, zawiły dokument, w którym jest wszystko, podobno wszystko napisane. No ale nie oszukujmy się, kto to dokładnie czyta, kto się z tym zapoznaje, w jaki dokładnie sposób wykorzystywane są nasze dane, czym są nasze dane przede wszystkim. Jest to bardzo taka nieklarowna kwestia w tej chwili, wydaje mi się, a nie mamy zbytnio wyboru, żeby się na to nie zgodzić po prostu, ponieważ zostaniemy wykluczeni z tej cyberegzystencji.
To ja mam fajny przykład, jeśli chodzi o bezsensowne prawa, jakie dajesz w swoim telefonie aplikacji, więc używałem sobie przez moją aplikację banku, takiej wewnętrznej aplikacji, w środku tej aplikacji, do zamawiania biletów w mieście, na przykład komunikacji miejskiej, możesz sobie po prostu kupić przez apkę banku, nie? I ja chciałem tego użyć do parkowania, ale ponieważ już tego banku nie używam, mam nowy bank, to ściągnąłem sobie tą aplikację, która była w środku bezpośrednio. I oni tam chcieli ode mnie pozwolenie na wykonywanie połączeń. Po co? Nie wiem.
Dosyć nietypowa sprawa.
Tak, nietypowa, więc ja sobie przelałem kilka złotych na to stare konto i skorzystałem z tej apki bankowej, bo tam nie chcieli takich rzeczy. Było to dla mnie mega podejrzane. I takie właśnie lampki myślę, że powinny nam się zapalać, ponieważ jak mówiłeś, polityka prywatności jest zawiła i jest prawniczym językiem napisana. Ale takie właśnie pozwolenia w aplikacji są już bardzo dobrze napisane, ponieważ Apple czy Google dba o to, żeby ludzie wiedzieli, na co dają dostępy, nie? Masz na przykład aplikację właśnie bankową i ona nagle chce robić zdjęcia twoim telefonem. No to musi ci się zapalić lampka w głowie. Po co? Po co jej te zdjęcia? I to wcale nie znaczy, że ci ludzie mają złe intencje, ale jest coś gorszego. Może się zdarzyć sytuacja, że twój telefon albo inna aplikacja ma po prostu dziurę w systemie, tak zwanego buga, i przez tą dziurę można się dostać do twojego telefonu, a przez to, że jakaś aplikacja już się zgodziła, zgodziłeś się jakiejś aplikacji dać uprawnienie do telefonu, do dzwonienia telefonem albo do robienia zdjęć, można się po prostu włamać i z tego skorzystać, tak?
Jeżeli chodzi o wykorzystanie takie nietypowe tych zezwoleń na wykorzystywanie konkretnych danych, jeżeli chodzi o taki przykład, dostałem w prezencie wagę, taką smart wagę, która oprócz tego, że cię waży, no to podobno wylicza ci tam body fat i takie inne rzeczy.
Okej.
Dużo tych parametrów jest BMI i tak dalej. No i potrzebna jest do tego aplikacja. Ta waga na przykład chce, żeby w ogóle móc z niej skorzystać, z tej aplikacji, ona chce dostępu do naszej galerii zdjęć. I tak się zastanawiam, po co?
Okej.
Być może jest to jakieś rozpoznawanie, nie wiem, tego mierzenie body fatu na podstawie zdjęć, ale myślę, że to jest dosyć słabe, jeżeli chodzi o dostęp dla jakiejś korporacji do naszych prywatnych zdjęć. Słabe, zdecydowanie jest to słabe.
Nam jest trochę łatwiej mówić, jesteśmy techniczni i u nas jest filozofia taka, jeżeli wypuszczamy aplikację, na świat, jest produkcyjna, to my się zawsze staramy, po prostu to jest taka filozofia, staramy się, żeby jak najmniej danych zbierać, tylko te konieczne, tylko te potrzebne i usuwać je od razu, jak są niepotrzebne, bo to jest po prostu kłopot w tym momencie. Jeżeli ktoś cię przyłapie z tymi danymi i wykorzystuje się nie w ten sposób, na co obiecałeś, żeby nie się wykorzystywał, to są po prostu kłopoty i kary finansowe, zresztą to jest niemoralne po prostu. My też po prostu mamy tak z tyłu głowy, że jeżeli jakaś aplikacja wymaga od nas więcej niż nam się wydaje, że powinna, nam się ta lampka zapala. No nie wszyscy tak mają. Ale między innymi dlatego o tym teraz mówimy, bo to jest ważne. Nam się powinna zapalić lampka, powinniśmy się zastanowić. Ja po prostu nie używam takich aplikacji, jak mi wzbudzają taką wątpliwość. Jest multum aplikacji do wyboru. Jedna aplikacja, jeden typ aplikacji ma po prostu 10 wersji, po prostu idę do innej, nie? To może jeszcze, Łukasz, powiem o tym, czym są dane tak naprawdę, jak je rozumieć.
No dane to nie są tak, jak nam się wydaje, tylko nasze imię, nazwisko, numer PESEL, numer prawa jazdy, to nie tylko to. Dane to jest coś o wiele więcej. W dzisiejszym świecie na przykład danymi są nasze zachowania. To, jak my długo jesteśmy na konkretnej stronie internetowej, co przeglądamy, w jaki sposób. To wszystko są nasze dane, to są nasze zachowania. Te zachowania są zbierane i są bardzo często wykorzystywane do budowania, można powiedzieć, profili psychologicznych.
Do profilowania.
Tak, do profilowania psychologicznego użytkowników.
Tak, do profilowania.
Są one dosyć powszechnie wykorzystywane do kampanii marketingowych, a mało użytkowników ma świadomość tego, że to są w ogóle dane. Nasze zachowania to są dane, jak najbardziej. Są również dane biometryczne, ale to może Sylwek powiesz nam więcej coś na ten temat, jeżeli chodzi o biometrykę.
No, najpowszechniej używanymi danymi biometrycznymi, to tak strasznie to słowo brzmi, ale jest ono powszechne, ponieważ jest to nasza twarz. Jeżeli robimy gdzieś zdjęcie w jakimś serwisie, już możemy dopowiedzieć nazwę, no na Facebooku jak zrobisz zdjęcie, no to Facebook ci podpowiada, kto jest twoim znajomym i żebyś go oznaczył. No to on to robi przez to, że odczytuje twoją twarz, robi tak zwany encoding i po prostu wie, kim jesteś, wie, kim są twoi znajomi. Robi to właśnie po tej twarzy, po zdjęciu twarzy. Jeżeli masz nowy paszport, to masz tam swoje odciski palców. Bardziej zaawansowane dane biometryczne to już w sensie nie tak powszechne. Na przykład w nowym iPhone'ie jest chyba skaner tęczówki, się chwalili, że jest iris scanner tak zwany. Ale to chyba tyle z powszechnych.
Te dane są powszechnie zbierane i wykorzystywane. Na pewno jest to gdzieś zapisane w polityce prywatności. No ale kto to dokładnie czyta, tak jak wspominałem. Tak więc wasze twarze, wszystko gdzieś krąży.
Ja na przykład bardzo uważam, żeby zdjęcia moich dzieci się nigdzie nie pojawiły. Często tam babcia wrzuca jednak, albo jakieś tam koleżanki, ale raczej się staramy, żeby ich nie było, bo nie chcemy, żeby były tam w tym świecie jeszcze. One mają jeszcze czas na to. Nie chcemy, żeby one rzucały tymi swoimi danymi biometrycznymi przede wszystkim, ale też zachowaniem i tak dalej. One po prostu jak korzystają z aplikacji, to nie będą wiedzieć, na co się zgadzają. Po prostu nie mają pojęcia wręcz, do czego to może być użyte. Wiadomo, świat jednak zmierza do tego, że wszystko będzie w internecie, wszyscy będziemy w telefonach siedzieć, czy chcemy tego, czy nie. No po prostu tak będzie. Cyfroza nas opanowała, tak będzie i już. Nie za bardzo czuję, że to jest dobre.
Ale z drugiej strony, jeżeli zakażemy tym dzieciom kompletnie używania telefonów, czy komputerów, czy internetu, to one będą wykluczone cyfrowo. Nie będą miały znajomych w internecie, nie będą razem tam się spotykać na jakichś Battle Royale czy innych tam rzeczach.
No jest to nieuchronna przyszłość na pewno. Trzeba tu trzymać taki balans i zdrowy rozsądek na pewno. Jeszcze a propos danych można wspomnieć <laughs> ciekawy sposób wykorzystania, może nie wykorzystania, ale zbierania danych biometrycznych możemy spotkać w aplikacji TikTok. Jest tam coś takiego jak face tracking. Podejrzewam, że mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że zachodzi tam pełne skanowanie danych biometrycznych, które są w pewien sposób wykorzystywane.
Cyberfaza.
Powiedz mi jeszcze, jakie zagrożenia na nas czyhają na stronach internetowych.
Na stronach internetowych możemy się często spotkać z taką kłódeczką. Mianowicie chodzi, tak, kłódeczką, symbol zielony, zielony, zielony symbol jest przed adresem.
Kółdeczką.
Mianowicie chodzi o to, czy połączenie jest szyfrowane, czy nie. Jest to bardzo ważne, ponieważ jeżeli połączenie jest nieszyfrowane, to wszystkie dane, które przechodzą przez ten serwis, mogą być odczytane no, chociażby przez dostawcę internetu naszego. Nie wiem, czy chcemy tego, żeby nasz dostawca internetu wiedział, co piszemy, do kogo. Być może tam nie zawsze piszemy takie rzeczy, jak powinniśmy. No, różnie, różnie to bywa na pewno na świecie, ale warto dbać.
Znaczy, sorry, że przerwałem, ale chyba o to chodzi w tym programie. <laughs> Chciałem jeszcze dodać, że no, przede wszystkim jak się logujesz gdzieś, no to te dane w niezaszyfrowanej stronie też latają i wszyscy to mogą podejrzeć, czy wszyscy, no.
Dokładnie.
Ci, co mogą, to mogą podejrzeć, tak? Jakiś tam provider internetu.
Też warto mieć to z tyłu głowy, żeby zwracać uwagę na to, czy dane są szyfrowane, czy nie. Jeżeli strona nie wykorzystuje protokołów, czyli tej kłódeczki takiej lub zielonego symbolu, zrezygnujmy z jej korzystania, na pewno jest jakaś alternatywa. Szukajmy czegoś innego.
Google jako wyszukiwarka kara strony za to, że nie używają HTTPS-a, więc nie powinny ci się wyświetlać takie z HTTP tylko. Ale jak natrafisz na taką, to raczej tam nie wpisuj wrażliwych danych. Najwyżej tylko czytaj artykuły, jeżeli to są jakieś blogi. A druga sprawa jest taka, że mimo że połączenie jest szyfrowane, to dostawca internetu może ciągle zobaczyć, na jakie strony wchodzisz, ponieważ tu nie chciałbym trochę technicznie zajechać za mocno, ale muszę ci powiedzieć, że zanim strona się pobierze do twojej przeglądarki, to trzeba sprawdzić, jaki jest adres serwera, który tą stronę ma, żeby z niego pobrać. I robi się to przez tak zwany DNS. DNS jest nieszyfrowany. Aczkolwiek właśnie jest taka opcja w Firefoxie, się nazywa DNS over HTTPS. Wchodzisz sobie w ustawienia i włączasz, że chcesz mieć DNS po HTTPS-ie i wtedy też jest szyfrowany i wtedy to już kompletnie nic nie widzi ten dostawca internetu.
No dobra, Sylwek, a znamy jeszcze jakieś inne metody ataków na użytkowników?
No, panie, jest mnóstwo, ale może powiem o tych najpowszechniejszych. To ostatnio dosyć na czasie jest moja ulubiona firma InPost, paczkomaty, kocham, uwielbiam, ale niestety ktoś dostał się tam do danych, nie mówię, że to było od InPostu, może z innego wycieku. W każdym razie hakerzy jakoś skądś wiedzą, że ktoś korzystał z InPostu w jakiś sposób i mają tych ludzi numery, między innymi moje i to nawet dwa. I ostatnio dostałem takiego SMS-a: InPost, twoja przesyłka została dostarczona do paczkomatu, odbierz przesyłkę używając aplikacji. I to jest fałszywa strona internetowa InPostu. Zresztą InPost chyba nawet pisze, że on w SMS-ach już nigdy nie załączy żadnych linków, co mnie trochę boli, bo tam zawsze był link do QR kodu i dzięki temu szybciej było można otworzyć tą przesyłkę.
Do kodu.
No ale już tego nie ma, okej, rozumiem dlaczego, właśnie przez tych tutaj skurczybyków, tak, że wysyłają te SMS-y. Czyli od teraz, z tego co wiem, nigdy nie będziesz miał w SMS-ie od InPostu jakiegoś linku, więc nie klikaj. One wyglądają podobnie. Ja nie będę mówił nazwy, żeby tam nikt nie wszedł czasem i sobie nie zainstalował jakiegoś wirusa, ale jest bardzo podobna ta nazwa do normalnej strony InPostu.
Jasne.
I to jest tak zwany phishing, tak? Czyli podszywanie się pod istniejącą firmę, aplikację. Co więcej, ja tam nie wchodziłem i nikomu nie radzę, ale jak wejdę, to jestem pewien, że będzie bardzo podobnie wyglądać do strony InPostu, jak nawet nie tak samo, nie? Bardzo uważajmy na phishing. Trzeba zawsze patrzeć, czy strona internetowa się zgadza.
Jasne. No dobra, Sylwek, słuchaj, tak sobie rozmawiamy, a powiedz, co w sytuacji, kiedy musimy zeskanować, wysłać albo zrobić sobie zdjęcie z naszym dowodem osobistym, no bo to są dosyć takie mocno wrażliwe dane, jeżeli chodzi o nasz dowód osobisty. Co wtedy?
Tak, jest tam dużo danych. Też nie jestem prawnikiem, ale zdaje mi się, że to już chyba tak nie wolno sobie pobierać od ludzi dowodów osobistych, nawet banki chyba już tak nie mogą po prostu sobie zeskanować. Ale rzeczywistość jest taka, że no, niektóre serwisy tego wymagają, a my na przykład musimy z nich korzystać, no to jest pewien sposób, żeby odrobinę się chociaż zabezpieczyć. Jak robisz zdjęcie dowodu albo skan, to napisz sobie na malutkiej karteczce, do jakiego serwisu ten skan pójdzie. To na przykład, nie wiem, superstrona.pl. No napisz sobie to na kartce superstrona.pl, tą malutką karteczkę połóż na ten dowód, tak że jak zeskanujesz, to ta karteczka tam będzie. Jeżeli się zdarzy, że twój dowód wycieknie, gdzieś się pojawi w jakimś dark webie, to będzie ta karteczka tam i będziesz wiedział, skąd to wyciekło i będziesz mógł dochodzić swoich praw i odszkodowania. Nie zabezpiecza cię przed ukradzeniem dowodu, przed jego jakby wykorzystaniem twoich danych, ale zawsze masz jakieś pole do popisu przynajmniej wtedy.
Słuchaj, Sylwek, w takim razie W jaki sposób się zabezpieczać w sieci? Jak to poprawić, żebyśmy byli stosunkowo względnie bezpieczni, no bo te dane muszą być w jakiś sposób przetwarzane, ale jak poprawić to nasze bezpieczeństwo, żeby to było dla nas komfortowe z jednej strony, ale też bezpieczne?
Pewnie, pewnie. No to oprócz tego, o czym już mówiliśmy, czyli zwracanie uwagi na dziwne pozwolenia w telefonie, że nagle aplikacja bankowa chce nam robić jakieś zdjęcia. Oprócz tego, co już powiedzieliśmy wcześniej, są pewne konkretne sposoby. Przede wszystkim zabezpieczamy się przed kradzieżą tożsamości, tak? Czyli jak nasz dowód wycieknie, albo nasz PESEL, albo jakieś inne dane, nie wiem, imiona rodziców, takie, które pozwolą wziąć kredyt bez naszego udziału praktycznie przez internet. Co możemy zrobić? Możemy założyć konto w Biurze Informacji Kredytowej bik.pl. W BIK-u płacimy, nie pamiętam teraz, ale to jest chyba 100 zł rocznie i to jest, on nas zabezpiecza przed tym, że jak ktoś, jakiś bank albo inna instytucja finansowa spyta nas o nasz wynik finansowy, jakby jak można bardzo nam zaufać przez BIK, to dostaniemy o tym powiadomienie, SMS-a i e-maila, że ktoś pytał, nie? Jeżeli właśnie bierzesz kredyt, no to wiadomo, że dostaniesz takiego SMS-a, wszystko jest fajnie, a jeżeli sobie po prostu siedzisz w domu, oglądasz telewizję i dostajesz takiego SMS-a, to jak najszybciej zgłoś się do tego banku, że to nie byłeś ty. To jeszcze da się może coś uratować. Kolejna rzecz. Jak już niestety nasza tożsamość zostanie skradziona, może się zdarzyć, że ktoś nam wyśle pismo do naszego domu z nakazem zapłaty, ale jak go nie odbierzemy przez 2 tygodnie, jakoś tak to jest, to wtedy jest uznawane za doręczone. No i masz kłopoty, bo nawet tego pisma na oczy nie widziałeś i masz sprawę sądową na głowie, która się toczy i nawet o tym nie wiesz. Zazwyczaj takie sprawy odbywają się w e-sądzie w Lublinie. Żeby wiedzieć, że taka sprawa się odbywa, to fajnie mieć tam konto. Konto można sobie założyć, wszystko jest kompletnie online. Możesz podejrzeć wszystkie sprawy, w jakich brałeś udział niejawnie i możesz zobaczyć, jakie są bieżące. Więc to jest takie dodatkowe zabezpieczenie już krok dalej, jak kradzież dowodu już po prostu przebiegła. To może takie bardziej przyziemne sprawy, czyli kradzież haseł. Używam menadżera haseł i polecam to każdemu. Polega to na tym, że mamy jedno wielkie hasło do tej aplikacji i ta aplikacja zapamiętuje nam inne wszelkie hasła do wszelkich innych stron. Oczywiście wszędzie hasło powinno być inne do każdej strony. Dzięki temu, jak ktoś tam się włamie, spoko, zamieniamy to hasło na inne i ta osoba już nie może się dostać do innych naszych kont, tak? Jak się przed tym zabezpieczyć? Jeżeli już niestety dojdzie do wykradzenia tego hasła, jest taka strona jak haveibeenpwned.com. To gdzieś napiszemy w opisie tą stronę. Polega to na tym, że podajesz tam swojego maila i jeżeli ten mail się pojawi w jakimś wycieku, znanym wycieku danych z jakiejkolwiek strony internetowej na świecie, dostaniesz w tym powiadomienie. I zobaczysz, co zostało wykradzione konkretnie, jakie dane, kiedy, no i reaguj wtedy. Zmień to hasło jak najszybciej i zobacz, czy coś tam nie było. Na przykład ukradziono ci hasło do maila, to zobacz, czy w tym mailu nie ma jeszcze jakichś innych haseł, tak? Albo jakichś innych wrażliwych danych.
Cyberfaza.
Łukasz, chciałem cię zapytać o jakieś sposoby anonimowego przeglądania internetu, tak w miarę anonimowego. Znasz jakieś?
Jeżeli chodzi o takie w miarę anonimowe, no to stosujmy przede wszystkim to taka podstawa podstaw. Nie daje to anonimowości w sieci, ale daje to anonimowość lokalną. Jeżeli korzystamy z nie swoich urządzeń, korzystajmy z trybów incognito. To jest dosyć ważne, bo wszystkie pliki cookies no nie zapiszą się w naszej przeglądarce, w naszym komputerze, nie będzie ich tam, nie będzie można odtworzyć naszych ruchów lokalnie. Jeżeli byśmy na przykład chcieli ukryć to, z jakimi stronami internetowymi się łączymy, chociażby przed naszym dostawcą internetu, możemy skorzystać z, mówiąc po polsku, VPN-a. Zapewnia on nam taką anonimowość, która ukrywa po prostu to, z jakimi stronami się łączymy. Jeżeli to będzie strona www.superstrona.pl, to nasz dostawca internetu nie będzie wiedział, że się łączymy z superstroną, tylko zobaczy adres serwera VPN.
Dobrze, Łukasz, mówiliśmy o aplikacjach, o tym, jak poruszać się trochę anonimowo w sieci. A powiedz mi, co jest z wiadomościami, które wysyłam do znajomych przez jakiś komunikator?
Dosyć jest to zabawna kwestia, ponieważ bardzo dużo ludzi korzysta z facebookowego Messengera, a nie wiedzą o tym, że Messenger domyślnie nie wykorzystuje szyfrowania danych. Tak więc wszystko to, co tam piszecie, przesyłacie, może być odczytane przez różne służby, przez wszystkich pośredników, którzy obracają waszymi danymi, więc wykorzystywanie tego klasycznego Messengera w podstawowej formie według mnie jest, można powiedzieć, błędem w tych czasach. On udostępnia funkcję szyfrowanych wiadomości, ale one nie są włączane domyślnie. Trzeba je sobie po prostu ręcznie włączyć, żeby konwersacja była szyfrowana.
A to wiesz, nawet o tym nie wiedziałem, że takie można włączyć.
Tak, jest taka opcja, nawet możemy sobie ustawić to, jak długo odbiorca będzie miał dostęp do naszej wiadomości, na przykład 10 minut, 5, 20 i potem to znika. A jeżeli chcielibyście, żeby to funkcjonowało w prostszy sposób, no to możecie skorzystać z aplikacji tak naprawdę tego samego właściciela, czyli z aplikacji WhatsApp. Tam macie wszystkie połączenia szyfrowane, czyli wasze dane są bezpieczne, stosunkowo bezpieczne.
Bo tak się zastanawiam, mówimy to jak tu anonimowo przeglądać, nie? Bo jak anonimowo przeglądać sieć, ale to tak mi się nasuwa takie pytanie od razu, tak wiesz, jakbym był takim zwykłym Kowalskim i tak, a ty masz coś do ukrycia, że chcesz anonimowo przeglądać?
To nie chodzi tylko o to, żeby ukrywać coś, tylko żeby po prostu dbać o swoją prywatność, tak? Jeżeli idziemy na przykład do toalety, no to nie mamy tam wielkiego otwartego okna, nie pokazujemy się całemu światu, tylko mamy, załóżmy, zasłonięte okno, zamknięte drzwi i sobie korzystamy z tej toalety. No i podobnie może to wyglądać przy wykorzystaniu komunikatorów. To nie chodzi o to, że musimy coś ukrywać. My nie musimy nic ukrywać, tak? Po prostu cenimy swoją prywatność i wykorzystujemy wtedy szyfrowane połączenia.
Myślę, Łukasz, że to na tyle by było. Na koniec jak zwykle podsumujemy. Zacznij.
Przede wszystkim pamiętaj, czym są dane. To nie tylko imię i nazwisko, tylko to nasze zachowania, to nasze dane biometryczne, geolokalizacja oraz tak naprawdę wiele, wiele więcej. Dbajmy o swoje dane. Druga sprawa. Stosujmy szyfrowane połączenia. Sprawdzajmy, czy strony internetowe, z których korzystamy, mają tą przysłowiową kłódeczkę, czy mają to szyfrowanie HTTPS. Stosujmy komunikatory, które wykorzystują szyfrowanie dla bezpieczeństwa naszych danych. Również jest to bardzo ważne. Przeglądając internet, wykorzystujmy menadżer haseł. To jest proste narzędzie, które zapewni nam duże bezpieczeństwo. A ty, Sylwek, co nam powiesz?
Pierwsza rzecz ode mnie to zwracaj uwagę, do czego dajesz dostęp aplikacjom w swoim telefonie. Nie wszystko ma sens i ja bym uważał na aplikacje, które chcą trochę za dużo. Druga rzecz to bardzo prosta rzecz, jaką możesz zrobić, żeby uniknąć spłacania nie swojej pożyczki, to jest rejestracja w Biurze Informacji Kredytowej bik.pl. Płacisz tam chyba stówkę rocznie i dostajesz powiadomienie za każdym razem, jak jakaś instytucja finansowa pyta się o twoje dane. Ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć, to trochę dopowiedzieć do twojego tutaj menadżera haseł. To jest, jeżeli nie stosowałeś menadżera haseł, tylko miałeś jedno hasło do wszystkich kont, o Boże, o Matko, o Jezu, nie, no to zarejestruj się na stronie haveibeenpwned.com, link będzie gdzieś w opisie. Ta strona da Ci znać, kiedy Twój e-mail znajdzie się na jakiejś liście, która wyciekła.
Dziękujemy Wam bardzo, że wytrwaliście do końca kolejnego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Zadawajcie nam pytania w komentarzach. Postaramy się poodpowiadać Wam na Wasze pytania. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Na razie.
Tak, na razie. Hej, hej, pa, pa, pa.